Hej, siemanko, z tej strony Yandero, a to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Przypominam także o zadawaniu pytań pod filmem lub na innych moich social mediach, które pojawią się w Q&A z okazji 1000 subskrypcji. Nie muszą one być związane z WoWem. Pojawiły się drobne zmiany klasowe, więc może od nich zaczniemy. Na sam początek buffy, a więc Blood Death Knight dostaje buffa do obrażeń ze wszystkich skilli o 3%, Paladyn specjalizacji Holy będzie leczył więcej z Light of Dawn o 10%, a Palek w speku dla tanków będzie bił nieco większy damage. Elemental Shaman dostaje najwięcej zmian i wygląda to tak, że Lightning Bolt będzie bił o 10% więcej, Lava Burst, Earth Shock oraz Elemental Blast dostają 6% buffa, Ice Fury będzie biło o 80% więcej, a oprócz tego Ice Fury w połączeniu z Frost Shockiem będzie generowało więcej Maelstromu, a Frost Shock będzie w sumie bił więcej o 15%. Jeżeli mowa o PvP, to bonus do staminy z Gladiator's Distinction zostaje zwiększony o 40%. Hunterzy dostają nerfa do Improved Killshot, który zwiększał crity damage o 25% z Killshota, teraz będzie on zwiększał o 15%. Marksmani dostają drobnego nerfa do Razor Fragments, ale Arcane Shot oraz Chimera Shot dostają buffa do obrażeń. Pijany Monk w tanku, czyli w specjalizacji Brewmaster, jego zasięg oraz damage z PvP talentu Incendiary Breath zostaje zmniejszony ze 100% do 30%. Windwalker natomiast dostaje całkiem sporego buffa do Touch of Karmy. Assassination Rogue i jego heal reduction z talentu PvP Hemotoxin został odrobinę zmniejszony, a Outlaw Rogue będzie mocniej bił z Dispatcha o 15%. Enhancement Shaman dostaje nerfa do Converging Storms, który zwiększał damage ze Storm Strike'a, ale Lava Lash dostaje 15% buffa, a i Storm Strike i Wind Strike będą bić teraz 50% więcej, a nie 30%. Fury Warrior natomiast będzie mocniej napierdalał z Rampage'a oraz Executa. Kilka dni temu na serwerze PTR z patchem 10.0.7 pojawiły się nowe książki w grze, które zdradzają nam, co się może wydarzyć w następnych patchach lub dodatkach. Jest kilka spekulacji, do kogo te książki mogą nawiązywać. Our Queen calls to us from Beyond Veil i pewnie jest to nawiązanie do tego, co się stało z królową Azsharą w rajdzie w Battle for Azeroth w patchu 8.2 bodajże, kiedy po pokonaniu jej została wciągnięta do portalu Void. Co się z nią potem stało, no to niestety nie wiemy. Only then shall our queen return to reign over sea and sky and air. I tutaj jest, wydaje mi się, że kolejne nawiązanie do królowej Azshary i szczerze mówiąc mam nadzieję, że doczekamy się w końcu jej w pełnej okazałości. Bo jeżeli Azshara miała być bossem tylko na jeden patch i potem nie mielibyśmy o niej usłyszeć już nic więcej, no to uważam, że jest to zmarnowany potencjał tej postaci, no ale mam nadzieję, że jednak zrobią coś z nią i ona powróci. The Harbinger will fulfill the final prophecy and complete the awakening. Być może tutaj chodzi o Iridicrona, czyli tego najsilniejszego smoka, który został uwolniony, kiedy kończyliśmy raid Vault of the Incarnates, no i być może narodziny mrocznego tytana Azeroth. The World Breaker, czyli tutaj pewnie chodzi o Nelthariona, czyli Deathwinga. The Lit Torches to może coś odnośnie wież na Dragon Isle, które włączaliśmy, robiąc kampanię. A Dark Heart Left Broken, czyli być może tutaj chodzi również o Azeroth oraz o serce starego boga, który został wyrwany z planety Azeroth, czyli chodzi o serce Y'Shaarja. Powiem jedno, Void nadchodzi i to wielkimi krokami, nie mogę się doczekać, jak Blizzard wypuści jakiś dodatek taki który będzie skupiony tylko na Voidzie, ale mam nadzieję, że nie spierdoli tego. Odchodząc teraz od lore Warcrafta, to wykopane zostały nowe rzeczy kosmetyczne, które pojawią się w trading poście od patcha 10.07. Jest to Sinister Felstaff, Aldori War Mace, Crimson Nexus Crescent, zajebisty design oraz Tiercel Wing. Rzeczy kosmetyczne, które najprawdopodobniej będą podobne do tego gearu, co miał Medivh, lecz nie zostały jeszcze ujawnione ich wyglądy. Pojawią się także bronie, które można było zdobywać w samouczku na Exile's Reach i nie rozumiem trochę, dlaczego mają się one pojawić w trading poście, skoro można je zdobyć, jak się zrobi ten startowy zone na Exile's Reach. Oprócz tego dojdzie jeszcze Recolor Orgrimmar Axa oraz jakieś wiadro na offhand. Dojdą jakieś nowe zadania do gotowania zupy, a te nowe zadania możecie testować już na PTR-ze. Na serwerze testowym z patchem 10.07 pojawiły się nowe kolory włosów dla rasy Humana do poszczególnych fryzur. Promocja walentynkowa z przecenami w sklepie Blizzarda, jak na przykład na dodatek do Dragonflightów, została przedłużona do 15 marca. Niestety przykra wiadomość dla Hunterów, ale łuk, który dropił z Drazhageth z rajdu Vault of the Incarnates, dostanie nerfy w patchu 10.07. Minimalnie został zmieniony interfejs profesji, który pojawi się w patchu, o którym właśnie przed chwilą mówiłem, czyli w tym 10.07, gdzieś jakoś na początku kwietnia ma się on pojawić. Oraz klienci będą mogli łatwiej składać swoje zamówienia na crafted itemy. Za każdym razem, kiedy zalogujemy się na naszą postać po nieco dłuższej przerwie, to pojawia nam się okienko, w którym są pokazane informacje, co pojawiło się w najnowszym patchu. I w plikach patcha 10.07 zostało wykopane takie okienko. Mamy tutaj takiego pokazanego Dracthyra, który wiadomo ma sugerować powrót na Forbidden Reach, Heritage Armory dla Orka oraz Humana, ale oprócz tego mamy na dole jakieś goblińskie cosie. Nie wiadomo jeszcze, co to jest, ale moje spekulacje mogą być takie, że jest to Mount Goblin Shredder Rocket, który miał się pojawić w patchu 10.05, a takiego nie dostaliśmy. Oczywiście mogę się mylić i może będą to rzeczy, które pojawią się w trading poście lub nagrody za refa, czyli system Recruit a Friend. Na samym końcu standardowo co nas czeka w jutrzejszym resecie. Od jutra startuje Brawl PvP pod nazwą Deep Six, to niedzielę, czyli 5 marca rozpocznie się Dark Moon Fair. Od jutra rozpocznie się także event na World Questy, gdzie będziemy otrzymywać więcej reputacji za wykonywanie World Questów oraz dodatkowo będzie bonus do Pet Battle. Affixy w tym tygodniu to Tyrannical, Bursting, Grievous oraz sezonowy Thundering. World Bossem w tym tygodniu będzie Liskanow. A no i już jutro pojawią się nowe rzeczy w trading poście, a info o nich wrzucę na swojej karcie społeczności na YouTubie. Także zapraszam do śledzenia. Sub, łapa do góry albo w dół, w zależności od tego, jak wam się podobało, no i zapraszam was do dyskusji w sekcji komentarzy oraz na swoje social media z opisu. Trzymajcie się, hej!